Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Wracamy do omówienia programu Tylko Jeden. Ostatni odcinek z półfinałami był najciekawszy, bo głównie ten odcinek opierał się na walkach, a przecież o to nam chodzi najbardziej, ale zanim zobaczyliśmy odcinek szósty, musieliśmy przejść przez odcinek piąty, gdzie jak dobrze pamiętam Sylwia Szostak, czyli wybranka Akopa Szostaka, poprowadziła trening dosyć ciekawy, łatwiejszy od tego, który zaproponował odcinek wcześniej Pudzian. Później panowie zasmakowali tańca z gwiazdami. Oczywiście Tylko Jeden jest programem rozrywkowym, tak? Dzięki któremu osoby niekoniecznie oglądające sporty walki mogą poznać bliżej zawodników MMA, więc rozumiem, że każdy taki zabieg ma wykrzesać coś z zawodników, aby poznać ich troszeczkę lepiej. Ja najchętniej to bym oglądał takie odcinki jak dziś, że w zasadzie w jednym odcinku skupiliśmy się na dwóch walkach i fajnie, gdyby głównie na tym program się opierał, no ale wtedy nie leciałby na Polsacie, tylko na Polsacie Sport, tak? Więc rozumiem, że muszą być takie elementy dodatkowe jak tańczenie i gotowanie, bo dzisiaj mamy tego bardzo dużo w telewizji, więc zawodnicy muszą też się z tym zmierzyć. W piątym odcinku skonfrontowano ze sobą dwóch najmniej doświadczonych zawodników, Michała Sobiecha i Karola Wesslinga, którzy dali bardzo fajną, efektowną walkę. I tutaj dobrze, że ich skonfrontowano, tylko jak się później okazało, no z tego pojedynku wyszedł przegrany i wygrany, ale obaj po tej mocnej walce musieli opuścić program ze względów zdrowotnych. Co prawda ułatwiło to decyzję, bo któryś z tych pięciu zawodników musiałby program opuścić, a tak zdecydował o tym los. Ale myślę, że zarówno Michał, jak i Karol na pewno dzięki temu programowi rozpędzą swoje kariery i jeszcze o nich usłyszymy. Ale kto wie, czy za jakiś czas nie dostaną propozycji od Federacji KSW. W szóstym odcinku, w którym oglądaliśmy walki półfinałowe, był odcinkiem, który przynajmniej mi oglądało się najlepiej, gdyż już trochę poznaliśmy chłopaków i widzieliśmy ich poprzednie zwycięstwa, więc byliśmy ciekawi tego, jak ich kolejna walka się potoczy. Walki zostały zestawione tak, jak też myślałem, o czym też chyba wspominałem w pierwszym czy drugim odcinku, że zwycięzca pierwszego odcinka powalczy z drugim, a trzeciego z czwartym. Czyli Marcin Krakowiak versus Tomasz Romanowski i Adrian Bartosiński versus Piotr Walawski. Nie zaskoczyłem się, bo myślałem, że właśnie tak to będzie, chociaż bardziej byłbym ciekaw odwrócenia rywali Marcina i Adriana, bo też ciekaw byłbym walki Krakowiaka z Walawskim i Bartosińskiego z Romanowskim, ale tutaj na szczęście będziemy mieli okazję taki pojedynek zobaczyć, ale myślę, że najciekawszą opcją byłaby ta, w której zestawiono by Marcina z Adrianem, oczywiście są oni kolegami, Ale też obaj tak samo mocno chcieliby zdobyć kontrakt z KSW, a jak pamiętacie, walka Mańkowskiego z Moksem, czyli dwóch kolegów, do najgorszych nie należała, a starcie charakterów w postaci Walawskiego z Romanowskim też mogłoby być bardzo ciekawe, bo myślę, że tutaj Krakowiak odnalazłby się lepiej w walce z Bartosińskim, choćby z tego względu, że znają się bardzo dobrze, a też bardzo interesowałoby mnie, jak Walawski wypadłby na tle tak doświadczonego zawodnika jak Tomasz Romanowski. Ale zestawiono to tak, jak myślałem, co przecież też jest fajnym rozwiązaniem. Nie chcę tutaj nikomu umniejszać, bo każdy z tych chłopaków swoje poprzednie walki wygrał, ale po tych walkach, które odbyły się w tym programie, no to wyróżniłby Marcina Krakowiaka, który w ekspresowym tempie pokonał Pawła Kiełka, i Tomka Romanowskiego, który dał bardzo fajną walkę z Radziszewskim. Więc dla mnie starcie Tomka z Marcinem było po prostu starciem mocniejszym i Tomek był twardym rywalem dla Marcina i Marcin dla Tomka, więc fajnie byłoby ich tutaj rozdzielić. Największy niedosyt mamy po stronie Bartosińskiego, bo jego walka skończyła się bardzo szybko, przerwał ją lekarz, oczywiście walkę prowadził, tą pierwszą rundę wygrał, ale nie było takiego wow jak w przypadku walki Marcina, co wynika po prostu z tego, że są zupełnie innymi zawodnikami. W przypadku Piotra Walawskiego jest to wygrana decyzją z Kiełkiem. Po odcinku, w którym Leda walczył, miałem parę pytań w głowie, bo jednak nie pokazano nam całej walki. Na szczęście na YouTubie KSW dodało całą walkę, którą, no nie ma co mówić, Piotr Walawski wygrał. Ale myślę, że ja czy wielu z Was bardziej tutaj czekało na walkę Marcina z Tomkiem niż na walkę Adriana z Piotrem. Te walki w programie trwają bardzo krótko, a Adrian Bartosiński jest typem zawodnika, który nie wchodzi w wymiany, dąży do walki w parterze, jest zawodnikiem, który umęcza rywala, aż do momentu, w którym rywal zaczyna popełniać błędy i wtedy to wykorzystuje, zazwyczaj w postaci mocnego ciosu. Adrian walczy bardzo inteligentnie, nie daje sobie zrobić krzywdy i minimalizuje zagrożenie. Tutaj w tej pierwszej walce pomiędzy Bartosińskim a Walawskim trzeba Ledę pochwalić, bo radził sobie bardzo fajnie, zdobył nawet dosiad. Myślę, że w pełni swojego potencjału nie wykorzystał w tej walce, bo mógł bardziej bazować na walce w stójce niż tutaj szarpać się z Bartosińskim. No ale też myślę, że psychicznie był lepiej zbudowany, bo wygrał gdzieś tam chyba w amatorskim MMA, tak? Więc tutaj na pewno to go budowało i te dwie rundy były wyrównane, tak? Ale w trzeciej zaważyła determinacja, oba już byli bardzo wyczerpani, ale Adrian rzucił wszystko, co miał i udało mu się walkę wygrać. I to w swoim stylu przez umęczenie rywala i znokautowanie. Odnosząc przy temu też bardzo mało urazów, bo oczywiście parę ciosów spadło na głowę zawodników, ale bardziej panowie postawili na obalenia. Za to Marcin Krakowiak, którego ja od początku typowałem jako zwycięzcę tego programu, Poszedł w bitkę z Tomkiem Romanowskim. Była to wojna, panowie pokazali, jak powinno się walczyć o kontrakt z KSW, o marzenia, dali z siebie wszystko, jakby nie było jutra, bo pomimo, że była to walka półfinałowa, to chłopaki prali się, jakby stawką był już kontrakt z KSW. W swoich pierwszych walkach chcieli zostawić wszystko, a w dzisiejszym odcinku no dali jeszcze więcej. Za taką postawę ja obu zawodnikom wręczyłbym kontrakt z KSW, bo obaj reprezentują nie tylko wysoki poziom sportowy, ale mają też w sobie wojownika, bo oni nie weszli do klatki szukać zwycięstwa, nie szukali drogi na skróty, szukali wojny. Chcieli dać dobrą walkę, Marcin i Tomek po prostu chcieli się lać, mimo że w każdej chwili mogli zrobić coś innego. Marcin mógł pójść po obalenie, po poddanie, to postanowił, że będzie stać i się lać do upadłego i chcieli też dać najlepszą walkę programu. W tej walce nie było przegranego, walka oczywiście się zakończyła. Lepszy był Tomek Romanowski, bo zadawał więcej ciosów, ale gdyby trzeba było walkę kontynuować, to Krakowiak byłby gotowy, dlatego bardzo żałuję, że już go nie zobaczymy. Każdy z uczestników jest dobry, każdy jest inny, każdy ma inne atuty. Jeden jest twardy, drugi bazuje na charakterze, trzeci jest sprytny, ale Marcin Krakowiak jest ogromnym talentem. Drugiego takiego zawodnika ze świecą szukać. On ma papiery na bycie najlepszym polskim zawodnikiem. Oglądanie go w akcji to czysta przyjemność. I ja mam nadzieję, że ten program tylko pomoże mu w dalszej karierze, napędzi go do dalszych sukcesów, choć najlepiej byłoby, gdyby tutaj KSW zaoferowało Marcinowi walkę, bo tutaj waga półśrednia w KSW jest chyba zaraz po ciężkiej i półciężkiej, najgorzej wypakowaną wagą w KSW, więc myślę, że 2-3 walki Marcina byśmy zobaczyli w walce o pas. Ale niestety KSW musi się trzymać zasad i tylko jeden dostanie wymarzony kontrakt z KSW. Oczywiście takie same szanse na zwycięstwo ma Adrian jak i Tomek. Myślę, że faworytem będzie Tomek ze względu na swoją twardość, zaciętość i ten niezłomny charakter. Myślę, że dla Adriana najniebezpieczniejszy będzie ktoś bardzo doświadczony albo ktoś bardzo utalentowany. Więc widziałem tutaj czterech zawodników, z którymi Adrian mógłby przegrać. Pierwszy z nich przegrał i odpadł w pierwszym odcinku. Był nim Paweł Kiełek, którego pokonał Krakowiak. Kolejny został wyeliminowany przez Romanowskiego, więc został Marcin, z którym Adrian unikał walki ze względu na to, że są przyjaciółmi, i oczywiście Tomek, z którym teraz się zmierzy. Będzie to trudna walka dla Adriana. Ja oczywiście nie mówię, że te walki, które toczył, były łatwe, ale myślę, że te trudniejsze go ominęły.
Ale tak czy tak w końcu spotka się z tym, który pokonał i doświadczonego zawodnika w postaci Radziszewskiego i utalentowanego zawodnika w postaci Krakowiaka. Więc Tomka trzeba uznawać za najcięższego przeciwnika w karierze Adriana. Ja myślę, że będzie to bardzo niewygodny rywal, bo będzie dążył do ciągłej bitki, będzie wywierał ogromną presję, będzie ciągle zadawał ciosy, ale też ciężko będzie go złamać. Więc myślę, że tutaj Tomek z Adriana wykrzesa wszystko, czego jeszcze nam nie pokazał, bo myślę, że Adrian jest takim zawodnikiem troszeczkę tajemniczym i te gabaryty i obalenia na razie wystarczyły, tak? A myślę, że jeszcze ma dużo w zanadrzu, czego po prostu nam jeszcze nie pokazał, więc myślę, że na pewno Tomek będzie zawodnikiem, który resztę tych asów z rękawa po prostu będzie musiał z Adriana wykrzesać. Ale też dla Romanowskiego Bartosiński będzie bardzo niewygodnym rywalem, bo wątpię, żeby Adrian podjął się walki w stójce jak Krakowiak, tylko będzie szukał obaleń, więc będzie też się skupiał na takim umęczaniu i uśpieniu tej czujności Tomka, więc myślę, że zadecyduje o zwycięstwie głowa, tak? Ten, kto pokona rywala psychicznie, ten też ten pojedynek wygra, więc albo będzie to zacięta walka, albo jednostronna, bo wątpię, żeby tutaj była to walka, którą Adrian poprowadzi inteligentnie. Romanowski nie jest typem zawodnika, którego dałoby się uśpić czy złamać, tak? Tylko jest to zawodnik bardzo nastawiony na sukces, taki czołg, który ciągle idzie do przodu, więc będzie się po prostu trzeba mu tutaj postawić, tak? Adrian oczywiście ma szansę wygrać, bo też jest to kawał chłopa, też potrafi uderzyć, potrafi obalić, jest wszechstronnym zawodnikiem, ale myślę, że ogromną rolę odegra tutaj psychika, która przede wszystkim wskazuje na Tomka. Jest to zawodnik, który stoczył naprawdę mnóstwo twardych walk, więc te doświadczenie ma naprawdę ogromne. Oczywiście Adrian ma tutaj szansę wygrać. Adrian jest sprytnym zawodnikiem i potrafi skupić się tutaj na założonej taktyce. I myślę, że no jeśli wygra z Tomkiem, to wygra decyzją, ale wątpię, żeby udało się Tomka skończyć przed czasem. Jeśli miałbym stawiać, to postawiłbym na Romanowskiego, choć te walki półfinałowe mogą też się odbić na samym finale, bo jednak Romanowski też sporo obrażeń wyniósł z ostatniej walki, więc różnie to może być, ale na pewno Romanowski postawi bardzo twarde warunki i patrząc na jego walki i zachowanie, jesteśmy w stanie uwierzyć, że udźwignie ciężar bycia tym jedynym, ale o tym przekonamy się chyba w kolejnym odcinku. A jak wam podobały się te trzy ostatnie walki i kogo widzicie tutaj w roli zwycięzcy całego programu? Komentarze do waszej dyspozycji, a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się.